Cześć, siemanko, więc na naszym kanale. Ja jestem Rafał. Dzisiaj postanowiliśmy, że jest poniedziałek, trochę nam się e, wszystkim nie chce, no ale coś trzeba nagrać, coś trzeba zrobić, więc zrobimy sobie taki luźniejszy e, wideo blog, e, czyli detailing vlog, taka nasza seria raczej luźniejsza, gdzie mniej skupiamy się na konkretnych rzeczach, więcej takich ogólników. A chciałbym się odnieść też do mm, odcinka siedem z B M W M cztery czarnym, gdzie sporo było wyświetleń, sporo było ocen pozytywnych, negatywnych i kilka negatywnych komentarzy, szczególnie które pojawiły się e, po filmiku od Swaga. Chciałbym się do nich odnieść. Było tam kilka informacji nieprawdziwych, które zostały nam zarzucone. Mówię o komentarzach, nie o filmie od Swaga, żeby była jasność. A więc to będziemy chcieli sobie na, na chwilkę wyjaśnić. E, pokażemy Wam przebitki z testu e, Swag Blue, Bloody, e, The Iron Bloody Wheel Cleaner oraz Ironixa Lemon Scenta, bo taki test też przeprowadziliśmy. Pogadamy sobie o nowościach Chemotion, które dostaliśmy do testu. Gdzieś tam za mną są próbeczki, pokazywaliśmy Wam chyba na Instagramie, jeżeli dobrze pamiętam efekty. A dzisiaj będzie luźniej, ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. A pierwsze, co mi się nasuwa na język, to komentarz y, jakiegoś tam użytkownika na temat tego, że filmik to reklama i powinien być oznaczony jako współpraca płatna i tak dalej. Po pierwsze, nagrywaliśmy ten odcinek y, z produktami, które kupiliśmy sobie tak naprawdę sami za, za własne pieniądze, więc tutaj niczego nie otrzymaliśmy. Jedynie z czym współpracujemy, z jakim podmiotem współpracujemy, to z firmą mister Cleaner i mówimy o tym jawnie, publicznie i każdy o tym od dwóch lat tak naprawdę wie. Tutaj nie trzeba być zbytnio kumatym, żeby to wiedzieć. Wtedy, gdy powstawał ten film, mister Cleaner jeszcze nie wiedział o tym, że te produkty będzie miał u siebie, więc tak naprawdę to nie była żadna reklama, a test. Nagraliśmy go po to, żeby po pierwsze wykorzystać ten hype, czyli żeby nabić sobie troszeczkę widzów i klikalności, będąc z wami wprost, szczerym. Po drugie, nagraliśmy to dlatego, że poczuliśmy taki obowiązek z racji tego, że wydarzyło się coś nowego, hucznego na rynku detailingu, na rynku, na którym jesteśmy od lat i który nas bardzo interesuje i e, fascynuje. Więc to były dwa główne powody, żeby to nagrać. Wybraliśmy zły samochód do tego testu, bo wybraliśmy B M W M cztery, ale wybraliśmy je dlatego, że a, chcieliśmy, żeby to auto było ciekawe, trochę nieszablonowe i moim zdaniem pod tym względem się to udało. To, że to auto nie było jakoś mocno zabrudzone, nie ma żadnego znaczenia, e, dlatego że nawet jeżeli auto by stało miesiąc pod drzewem, byłoby całe w żywicy, to szamponem neutralnym od Swaga, od Buddy, od A D B L-a, CarPro byśmy tego nie umyli. Do tego są specjalistyczne produkty, których na tym teście nie było, więc jakby dla mnie nie miało to większego sensu. Później natomiast użyliśmy tych samych kosmetyków na samochodzie, który ma dwadzieścia parę lat prawdopodobnie, nie był myty przez bity rok, przejeździł zimę i tam też były komentarze, że był ten samochód za czysty, że kłamiemy i tak dalej. No trochę mi się to nie spodobało, więc chciałem się do tego e, odnieść. Były też komentarze typu, co ty gadasz, tylko trochę bardziej wulgarnie, wylej te produkty na śmietnik, czy tam wylej je do kibla. No to z tym też się nie jestem w stanie zgodzić. Te produkty, tak jak powiedziałem na filmie, są całkiem ok. Nie podoba mi się fakt, że nie testowaliście ich w większości przypadków, a pisaliście te komentarze po średnio obiektywnym filmie Swaga, nie? Jakby tutaj do Swaga nie mam e, niczego, żadnych wątów, natomiast uważam, że ten e, test był mało obiektywny. E, mam prawo tak sądzić też i uważam, że wasze komentarze, kiedy nie testowaliście dwóch produktów, a piszecie też wulgarne, średnio e, konstruktywne komentarze, po prostu gdzieś tam mnie zabolało i chciałem się e, do tego odnieść. E, czy coś jeszcze mogę powiedzieć? No teraz Swag wrzucił detailingowe M M A, gdzie porównywał dwa deironizery. E, Z formą tego też można się kłócić, można się nie zgadzać, nic nam do tego. My sobie na własną rękę taki test przeprowadziliśmy, przebitki widzicie na, e, pewnie na filmie. Testowaliśmy to w cztery osoby, włącznie tutaj z Michałem, który stoi za kamerą, był z nami Olaf i Mateusz. E, tak naprawdę chłopaki, którzy na rynku są, na rynku, no, w branży są od dziesięciu czy nawet i piętnastu lat, bo Olaf chyba nawet troszeczkę dłużej od Mateusza jest na rynku, przepraszam, jest w branży, więc te produkty testuje długo i tak naprawdę przy czterokrotnej aplikacji na cztery różne, różnie zajechane felgi różnic tak naprawdę a, nie, że nie widzieliśmy, bo różnice widzieliśmy, natomiast żeby wyciągać takie pochopne wnioski i mówić, co jest skokiem na kasę, a co jest lepszym produktem, gorszym, jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. To są dwa różne produkty, jeden działa dłużej, ale wolniej, drugi działa krócej, ale szybciej. Oba spełniają swoją funkcję. Kwestia ceny i tak dalej, no to to jest kwestia gdzieś tam moim zdaniem troszeczkę dalsza. Natomiast jakby wiadomo, że dla Was jest istotna i uważam, że jeżeli ktoś chce tańszy produkt, to niech kupi Swaga, jeżeli ktoś komuś nie przeszkadza kasa, to niech sobie zdecyduje, co chce wybrać. Natomiast wybierzcie i przetestujcie na własną rękę, a nie sugerujcie się tym, że ktoś Wam, szczególnie jeżeli jest producentem danej marki, powiedział, że coś jest lepsze, a coś jest gorsze. Ja tutaj takich wniosków nie mam. Na feldze z tamtej strony bardziej mnie zaskoczył pozytywnie Swag, na tej natomiast lepiej zadziałał Iron X. To są tylko i wyłącznie moje subiektywne odczucia i nie powiem Wam, co jest lepsze, co jest gorsze. Jeżeli chcecie patrzeć na to budżetowo, chcecie patrzeć ekonomicznie, nie chcecie wydawać więcej pieniędzy, to kupcie sobie Swaga. Jeżeli chcecie sobie potestować, to sobie potestujcie i wybierzcie sami. To jest taki mój apel, wiem, że trochę przy, przy, może i przynudzam, ale chciałem się odnieść, bo tak jak mówię, trochę te komentarze nas zabolały, niektóre rozbawiły, wiadomo. Natomiast chciałbym, żebyście pamiętali o tym, że produkty testujcie sami. Oczywiście ja też byłbym hipokrytą, mówiąc, że te testy nic nie wnoszą, bo sam testy przeprowadzam i sam produkty pokazuję, natomiast staram się nie rzucać takich werdyktów i nokautować producenta, dlatego że moim subiektywnym zdaniem coś wyszło lepiej bądź gorzej. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o mój apel. Trochę zanudziłem, trochę pogadałem, natomiast chciałem to wszystko wyjaśnić. Między nami a Swagiem nie ma żadnej dramy, nie będziemy się bili, bo Swag by mnie prawdopodobnie znokautował, jest dużo większy. <laughs> Nie, no świruję, ale tak naprawdę tutaj nie mam żadnych wątów do Swaga.
Natomiast mam wąty do ludzi, którzy faktycznie troszeczkę źle podeszli do naszego filmu i bardzo brzydko się wyrażali na nasz temat. Także nie przedłużam, bierzemy się za chwilkę za testy produktów nowych od Chemotion. Co to takiego? Oglądajcie dalej. Koniec tego płaczu. <laughs> Przechodzimy wreszcie do clou naszego filmu, czyli do testu produktów Chemotion. Mamy je jeszcze w nieoryginalnych butelkach, ponieważ jest to przedpremiera. Miałem tę przyjemność porozmawiać sobie z Patrykiem z Chemotion, którego znacie, bo jeżeli, jeżeli śledzicie ich Instagrama, ich twórczość, ich produkty i tak dalej, to na pewno Patryka znacie. Poprosił mnie i jednocześnie pozwolił mi pokazać Wam te produkty przedpremierowo. Ja nie wiem, kiedy ten filmik uda nam się wrzucić, natomiast mam nadzieję, że jeszcze, <laughs> jeszcze przed premierą tych produktów właściwych. Mamy tutaj dwie próbki tire dressingu, numer jeden i dwa. Jeszcze nie wiem, który jest który, to znaczy myśląc tak chronologicznie, to jedynka to był pierwszy tester, dwójka to był drugi, czyli jakaś nowa formuła, tego nie wiem, to się upewnię. I mamy interior dressing, po prostu produkt do wnętrza. Ten produkt testowałem, więc już pewne zdanie mam na jego temat wyrobione. Bardzo mocno i solidnie przyciemnia. A w, u siebie w samochodzie prywatnym, nie w tym, tylko w takim daily e, gruzie, że tak powiem, e, mam go już ponad tydzień i jest naprawdę bardzo e, przyjemnie, jeżeli chodzi o efekt wizualny. Antystatycznie też bardzo dobrze działa. Tam jest dużo piachu, ja tego auta specjalnie jakoś tak nie odkurzyłem, e, a nie osiada się żaden kurz na desce rozdzielczej, tak mi się przynajmniej e, kojarzy. W każdym razie naprawdę jestem z tego produktu zadowolony. Jak on działa, zresztą pokażemy Wam tutaj na przykładzie tego e, pięknego samochodu. To nie było skromne, nieważne. Jeżeli chodzi o te dressingi do opon, po pierwsze mają być mocno hydrofobowe, po drugie mają dawać naturalny wygląd opony, mają konserwować elementy gumowe, czyli mają być też taką warstwą ochronną niż tylko efektem wizualnym, hydrofobowym, mają też tą gumę konserwować i powodować, że będzie wolniej parciała, bądź nie będzie parciała na przykład e, w ogóle. E, Co jeszcze wiemy na temat tego, to to, że została tutaj zastosowana taka konsystencja, nie chcę mówić mleczka, znaczy na pewno ten produkt jest biały, czy to jest mleczko? No takie, takie rzadkie mleczko można mm, uznać, takie sformułowanie można uznać za e, poprawne. Jest tutaj wyczuwalna nuta banana i nie wiem dlaczego, powiem to, mam nadzieję, że e, chłopaki z Chemotion mnie nie zabiją, ale tutaj w tej dwójce e, zajeżdża mi dosyć mocno Iron Removerem. <laughs> Ja może jeszcze spróbuję się skontaktować z Chemotion, dowiedzieć się, czy to jest a, coś, co się stało przez przypadek, czy faktycznie tak, <laughs> tak ma być. No nie wiem, podejrzewam, że tak miało nie być, natomiast tak tutaj e, czuję. Przebija się ta nuta banana, natomiast troszeczkę e, smrodzik taki się pojawił. Nie wiem, czy to jest kwestia, czy produkt u nas za długo leży, był źle przechowywany. Nie chcę tutaj mówić, natomiast przetestujemy sobie go i e, sprawdzimy. Mamy tutaj opony, to są ponad chyba dziesięcioletnie zimówki. Są tragiczne i nie powinienem na nich jeździć, e, dlatego to auto jeździ tylko po torach i zamkniętych e, odcinkach drogi. A więc przetestujemy sobie na ciężkich, ciężkich warunkach te, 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 te produkty. Najpierw je sobie oczywiście przygotujemy. Tire Cleaner od Carlaba. Świetny produkt, mamy go w rozcieńczeniu jeden do dwóch. Przetestujemy sobie go również na tych brudnych oponach i później opony wysuszymy, zaaplikujemy te dwa produkty i zobaczymy, jak wyglądają. Dzisiaj mam straszną faskę na gadanie, przepraszam. Bierzemy się do, do działania.
Give it to me. Give it to me.
Dobra, y, piszemy sobie aktualnie z y, kimś z Chemotion. Nie wiem z kim, ponieważ napisałem to na profil Chemotion. E, I tutaj kwestia tego zapachu, to ja może troszeczkę wyolbrzymiam, natomiast napisałem chłopakom, żeby też wiedzieli, że taka się u nas zdarzyła sytuacja. A tutaj jeszcze napisali mi tak. Przy tym dressingu nakładamy bardzo niewiele, najlepiej zostawić na dziesięć piętnaście minut do wchłonięcia. To jest wręcz preparat konserwujący, a nie tylko wykończeniowy. Smarowaliśmy już różne komplety i mega jaranko. Eee, Okej, to jest dobra informacja, to znaczy dobra, dobrze, że dostaliśmy tę informację właśnie teraz, więc dobrze, że do nich napisałem. Chłopaki sprawdzą, o co chodzi z tym zapachem. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o moje odczucia, no to tak, troszeczkę zajeżdżało takim ironikiem, natomiast a, cały czas czuć ten banan, więc myślę, że to może być kwestia po prostu jakiegoś delikatnego problemu. No nieważne, zobaczymy produkt, to jest i tak produkt testowy, nie? Produkt końcowy dopiero a, trafi na półki i prawdopodobnie będzie rozlewany. My mamy cały czas testery, więc nawet jakby to a, śmierdziało kompletnie ironem, to nie mamy prawa narzekać, możemy jedynie się cieszyć, że dostaliśmy go na testy. A, ja już tak, przygotowałem sobie a, atomizery, wkręciłem do butelek, mamy też jeden aplikator, muszę wykombinować drugi i zrobiliśmy sobie powierzchnię testową. Opona, tak jak mówiłem, jest stara, a, praktycznie stara jak ten świat. Natomiast udało się ją bardzo dobrze wyczyścić. Ten produkt od Carlaba jest naprawdę zajebisty. Nie wiem, ile kosztuje, chyba jest tani z tego, co mi wiadomo, z racji tego, że jest też koncentratem. Kupujcie i sprawdzajcie, bo to, co tutaj zrobił, to jest yy, mistrzostwo świata. Oponę mamy naprawdę czystą, ale o, widać, że ona już nie jest taka czarna, jak czarna prawdopodobnie była e, kiedyś. Choć może zaraz nam to pod, yy, odpowie na to pytanie dressing od Chemotion. E, zaaplikujemy to sobie na aplikator. Ja spróbuję tak, jak zrobili to chłopaki na filmiku Chemotion, czyli zaaplikuję sobie z atomizerka na aplikator, rozprowadzę. Ma być go niewiele, naprawdę niewiele, więc to jest też dla mnie ciekawostka i chętnie to sprawdzę, na jak niewiele mi i jak to niewiele, na ile mi wystarczy, na ile mi pozwoli, jeżeli chodzi o aplikację, bo tutaj mamy profil dosyć duży, ta opona to jest taki niezły balonik. Nie przedłużam, biorę te produkty, podejdźcie bliżej, no i zobaczymy, jak to wygląda.
いらっしゃいませ。お好きなお席。
Oh man, oh.
No i jak zwykle <laughs> przedobrzyłem. Dobra, na filmiku od Chemotion było jedno psiknięcie na aplikator. Ja stwierdziłem, że to na pewno jest chwyt marketingowy, oni oszukali i psiknę dwa razy. Oczywiście żartuję, natomiast mniej więcej takim tokiem rozumowania się, e, sugerowałem, że to nie do psiknięcie to może być za mało. Psiknąłem dwa razy i tego produktu jest za dużo. E, Także mea culpa, nie chciałem tak zrobić. E, natomiast tak, produkt rozprowadziłem sobie, no niestety po większej części opony. Chciałem zrobić to na równo, natomiast za dużo go zaaplikowałem na aplikator i go chciałem w miarę równo rozprowadzić. Natomiast tak, e, od razu bardzo ładnie przyciemnił. Wiadomo, że ten produkt musi się najpierw wchłonąć, później muszą te roz-, pewne jakieś produkty, a podprodukty, substancje sobie odparować, e, więc to, to na pewno będziemy wi-, oceniali za chwilę. E, natomiast przy samej aplikacji jest, jest naprawdę super. Została nam jeszcze druga część, którą z-, potraktujemy tym tire dressingiem, y, dwa. Cały czas nie wiem, co to znaczy, więc będę się sugerował tą nomenklaturą, czyli dwa. E, zaaplikujemy sobie obok, później oderwiemy taśmę, zobaczymy, jak to wygląda. Na szczęście mamy cztery opony, trzy jeszcze nam pozostały, więc będziemy sobie mogli jeszcze przetestować różne inne kombinacje. E, natomiast uznałem, że ta będzie taka najsensowniejsza, jeżeli chodzi o pokazanie takie a jeden praktycznie do jeden. E, zmieniam aplikator i przechodzimy do aplikacji drugiego. Mamy już kolejny nowy aplikator i nowy dressing, czyli tą dwójeczkę. A tak, teraz już się z-, postaram dostosować do tego, co robili chłopaki na filmie, czyli jedno psiknięcie, więcej nie dopsikuję i rozprowadzamy produkt po drugiej części opony. Ok, jeżeli chodzi o ten, e, tester, przy użyciu jednego psiknięcia wyszło idealnie. Mówię to w stu procentach szczerze, prawdopodobnie widzieliście to też na nagraniu, że jedno psiknięcie w zupełności wystarczyło, e, przynajmniej na pół opony. Nie wiem, jak wystarczyłoby na całą, to stestujemy za chwilę, natomiast super, jeżeli chodzi o aplikację, świetnie. E, różnice pierwsze zauważalne, no to oprócz tego, że tu jest intensywniejszy zapach. Po pierwsze intensywniejszy zapach tego, e, banana, po drugie troszeczkę, tak jak mówiłem, zajeżdżało nam to jakimś innym, e, podproduktem. E, po drugie, tutaj pewnie zauważyliście, że ja jak rozprowadziłem go, to pojawił się taki niebieski, błękitny, e, płyn. Tu natomiast był on biały, tak mi się przynajmniej kojarzy. E, z, coś więcej zauważyłem? No zauważyłem przede wszystkim to, że tutaj miałem za dużą ilość produktu, tutaj była ta ilość wystarczająca, więc to na pewno, e, na plus po tej stronie, no, po tej stronie, natomiast to nie jest kwestia produktu, tylko kwestia mojej aplikacji. Co zauważyłem jeszcze, te aplikatory się nie nadają do, do opon, natomiast to tak tylko i wyłącznie w formie, e, testu, e, i, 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 e, szybkiej, szybkiej akcji. Zostawiamy to na wspomniane kilkanaście minut, mamy godzinę dwunastą dokładnie równą, więc do piętnaście po sobie zaczekamy. A ja tutaj nie wiem, czy... Nie, to jest chyba resztka produktu, także poczekamy, nieważne, za chwilkę do Was wracamy, a my przejdziemy czyścić kolejne opony, żebyśmy przetestowali sobie jeszcze dalej ten produkt.
dwunasta dwadzieścia pięć. E, sugeruje mój zegarek, że możemy już Wam pokazać, jak wygląda efekt po. E, odkleimy sobie taśmę. Nie wiem, kiedy testujemy hydro, natomiast jeszcze nie zrobimy tego teraz. Podejdźcie bliżej, zobaczymy, jak to wygląda. Ty też możesz wrzucić, ja lubię takie smaczki. Mówimy, mówimy? E, Okej, efektu wizualnego tam za bardzo nie widać. Znaczy widać oczywiście, że tak, natomiast coś tam się stało, pod taśmę weszła jakaś woda, źle to wygląda. E, tym się nie przejmujemy. Tam przetestujemy sobie na pewno hydro. Teraz zrobimy test, osobno jedynkę zaaplikujemy na oponę tutaj, a tam zaaplikujemy dwójkę i zobaczymy, może się uda jakoś podzielić później e, ekran na pół i zobaczymy, może, może coś się uda pokazać. E, ponownie rozpryskuję sobie tylko jeden psik, podejdźcie bliżej i zobaczymy, jak się tym jednym psiknięciem produkt rozprowadza. No dobra, no i ponownie na świeżo moje jakieś takie odczucia, to bardzo dobrze wygląda ten, ten produkt na tej oponie zaraz po aplikacji. E, tak naprawdę nie wiem, dlaczego tam nam tak nie wyszło, natomiast tutaj jest bardzo, bardzo spoko. E, opona odzyskała tej swojej takiej naturalnej czerni. Tutaj nie ma żadnego matu, tutaj też się nic jakoś specjalnie nie świeci, jest całkiem naturalnie. E, I myślę, że o to też chłopakom z Chemotion chodziło. E, no trudno, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało po takim czasie jak tam z przodu, bo tam, to, to oczywiście ja to zmaściłem, nie? To też nie jest wina produktu, ja to zepsułem, e, natomiast trudno. Przejdziemy zaraz do kolejnej opony, nałożymy ten drugi dressing, później zajmiemy się wnętrzem, a na sam koniec postaramy się pokazać test hydrofobowości tych e, opon. Produkt do wnętrza jest naprawdę sztosem, więc y, oczekujcie, oczekujcie i lecimy dalej. Ok, przechodzimy do wnętrza. Tutaj mam Donalda Trumpa, który trzyma produkt, którym wyczyścimy sobie e, plastik, a tym produktem jest Blend Brothers Interior Cleaner. Dostaliśmy go, nigdy go wcześniej nie używałem, więc sobie przetestujemy. Myślę, że e, zadziała. E, <laughs> nie będziemy też tutaj się na jego temat specjalnie wypowiadać, natomiast wyczyścimy sobie tutaj e, ten element. Później przedzielimy sobie połóweczkę i zaaplikujemy ten dressing, o którym mówiłem wcześniej. E, te plastiki tutaj są specyficzne. One są Skóropodobne powiedziałbym, no to nie jest to skóra, natomiast to też no, jest taki miękki stosunkowo plastik, który chyba troszeczkę powinien przypominać e, <clears throat> skórę. Więc zobaczymy, jak siądzie sobie na tym. Tutaj nic wcześniej nie było z tego, co mi wiadomo, natomiast jeżeli coś było, to postaramy się to zetrzeć właśnie tym produktem. Mamy oczywiście Scaraba z Monster Shine'a, bardzo fajny padzik, lubimy, działamy. Chodźcie zobaczyć, jak Blend Brothers się spisuje. Lecimy z interior dressingiem i co wiemy o nim? Wiemy o nim, że na pewno to, że powinien bardzo mocno przyciemniać. Tutaj nam się przyciemnienie przyda z racji tego, że te skóropodobne plastiki są w słabym stanie. Auto ma trzydzieści trzy lata, więc tutaj też nie wymagajmy. Uff, ciasteczko, ciasteczko. <laughs> Ciasteczko, dobra, e, żartuję. Znaczy nie, no fajnie pachnie ciasteczkowo, natomiast nie o tym. Mamy taki aplikatorek piankowy po najniższej linii oporu, złoty pięćdziesiąt w mister Cleanerze. Rozprowadzimy sobie, po której będzie lepiej stronie, Michał? Po tej czy po tej? Po prawej. Po mojej prawej, nie twojej prawej, dobra. Po mojej prawej rozprowadzimy sobie dressing, e, bo tak będzie najłatwiej nam pokazać później uzyskany efekt. E, nigdy go nie aplikowałem w ten sposób, więc dzisiaj zrobię to pierwszy raz, zobaczymy, jak nam wyjdzie. Tu mi lakier odchodzi, a to jest nieistotne. Istotne jest to, że dałem tego produktu za dużo, więc teraz musimy się wspomóc mikrofibrą i ten nadmiar sobie e, zetrzeć, bo faktycznie dałem go za dużo, naleciało mi, widzieliście zresztą. Aplikacyjnie jest super, nic nam nawet tego, że nawet przez to, że zalałem ten aplikator, <laughs> nie śmiej się, za dużo tego produktu nalałem na aplikator, to on tutaj jakby nie sączył się, nie spływał nam nigdzie na dół. Znaczy tu są zacieki, ale to z cleanera, bo nie, nie podocierałem, nie przejmujcie się tym. A teraz przetrzemy sobie ten produkt, którym aplikowaliśmy, który aplikowaliśmy na nasz plastik i za chwilkę zerwiemy taśmę i sobie porównamy. Ja widzę gołym okiem, że tu jest torpeda, ale zaraz podejdziecie bliżej i zobaczycie. Nie kłamałem i nie żartowałem. Efekt naprawdę jest yy, super. Oczywiście ten plastik ma swoje za uszami i wygląda już tak, no, średnio, natomiast sam efekt wizualny, jaki nadał nam produkt, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. To znaczy, znowu, to jest moje subiektywne zdanie, ktoś może takiego efektu nie lubić, natomiast moim zdaniem jest naprawdę super. Nie mam tutaj nigdzie, to znaczy gdzieś na pewno jest, ale nie umiem namierzyć plastików, które są porysowane i które można by było ewentualnie zobaczyć jeszcze Na nich, jak ten produkt działa. Tutaj z boku mamy, nie ma takich, wiecie, takich progów gdzie, plastikowych, gdzie jest dużo takich zarysowań, bo tutaj wszystko jest albo materiał, albo plastik, który przypomina skórę i tutaj takiego efektu nie zobaczymy. Natomiast obstawiałbym, że może mieć pewne maskujące właściwości ten produkt. Nie testowałem tego jeszcze w ten sposób, natomiast tak mi się wydaje. Na pewno bardzo mocno przyciemnia, więc sporo tych niedoskonałości będzie niwelował i tak jak tutaj w tym przypadku plastik wygląda dużo, dużo, dużo lepiej. Nie idealnie, ale to nie jest wina produktu. Tutaj raczej produktem takiego efektu nie osiągniemy. Trzeba by było robić coś z tym plastikiem. A przechodzimy zaraz do opon i robimy podsumowanie. Ciao, ciao, pa, pa. Dobra, tutaj zrobiłem ten test, wydaje mi się troszeczkę lepiej. Mamy też lepszą latarkę, bo mamy Scangrippa bardzo drogiego i bardzo dużego. Nie wiem, jak się nazywa, musicie mi wybaczyć. Natomiast on pokazuje różne barwy światła, więc przejdziemy sobie przez różne barwy światła i zobaczycie, jak to w każdym świetle wygląda. Różnica jest widoczna, więc tutaj wiadomo, mamy sztuczne światło, to też nie odzwierciedla tego, jak to będzie wyglądało w słońcu, natomiast i tak już będzie troszeczkę łatwiej Wam ocenić, jak to wyszło. Ja Was poproszę bliżej, zerwiemy sobie tasiemkę i będziemy, zobac- będziemy oceniali, zobaczymy, będziemy oceniali.
Oh man, oh.
Dobra, efekt wyszedł zupełnie inaczej niż tam. Tam, jak mówiłem wcześniej, zmaściłem, zepsułem. Tutaj jest dużo lepiej. E, oczywiście w świetle sztucznym wygląda to sztucznie, nie wygląda to najlepiej, natomiast mm, wierzę, że w świetle słonecznym będzie to wyglądało znacznie, znacznie lepiej. Niemniej, e, tutaj, szczególnie na dole, choć u góry też to widać, ale na dole troszeczkę lepiej. E, wiem, że teraz wy tego nie widzicie, natomiast widzieliście na przebitkach wcześniej. E, na dole tutaj widać, że e, ta opona jest taka nieżywa, bym powiedział. Nie martwa, ale też już nieżywa. Natomiast te po bokach wizualnie efekty są e, znacznie lepsze. Jest żywa ta barwa i dostała takiej większej e, czerni. To też nie jest tak, że ten dressing zmienia jakoś diametralnie wygląd tej opony, natomiast z tego, co mi wiadomo, on ma pełnić troszeczkę też inne, e, inne funkcje. Jeżeli chodzi o porównanie między jedynką a dwójką, e, to tak, po lewej stronie mieliśmy jedynkę, po prawej dwójkę i moim zdaniem dwójka wypadła troszeczkę lepiej na tej oponie. E, takie jest moje subiektywne zdanie, jak sobie jeszcze podświet- podświetlam tutaj. No, na jedynce mam wrażenie, że jest kilka niedociągnięć. Nie wiem, czy to jest moja wina, czy nie, natomiast jakby mówię Wam o swoje odczucia. Aplikacyjnie te produkty wy- wypadają praktycznie tak samo. E, test hydro zrobimy, ale nie teraz, bo z tego, co mi wiadomo, to jest jeszcze za wcześnie na taki test. Musi sobie ta opona chwilę tutaj postać jeszcze, więc może na tym filmie uda nam się wrzucić test hydro. Jeżeli nie, to przepraszam, natomiast to jest auto, które będzie do naszej dyspozycji cały czas, więc na pewno kiedyś się to uda zrobić. Oczywiście opona jest poszczerbiona, jest w złym stanie, tym się nie sugerujcie, to jest tylko i wyłącznie dressing, tego tym nie naprawimy. A jeszcze poproszę Michała, żeby po, ponagrywał Wam opony z tyłu. Na tej oponie za mną, czyli po stronie pasażera, mamy dressing dwójkę, natomiast z tamtej strony za kierowcą mamy jedynkę. Zobaczycie sobie efekt, no i będziemy robili podsumowanie odcinka.
Ok, możemy przejść do podsumowania dzisiejszego odcinka i tak, jeżeli chodzi o te dressingi, ja cały czas nie wiem, który, który jest który, czyli który będzie tą wersją finalną, a który jest jakimś tam testerem, który został e, niestety odrzucony, chyba że oba wpadną do sprzedaży, tego nie wiem, natomiast mnie bardziej spodobała się e, dwójka, jeżeli chodzi o efekt, e, ostateczny efekt wizualny. Ta jedynka zostawiła u mnie pewne niedociągnięcia, ale tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie subiektywna e, moja opinia. Co jeszcze warto wiedzieć o tych dressingach, a co pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście rolkę od Chemotion, to to, że można te produkty warstwować. My tego jeszcze nie uczyniliśmy z racji tego, że one są świeżo nałożone i, i na razie nie chcieliśmy tego robić, dlatego też nie psikamy ich wodą, mimo że tutaj e, psiknęliśmy, ale tutaj nie wyszedł ten, w ogóle ten efekt ani aplikacji, ani e, żadnego efektu na, na końcu, więc tym się nie przejmuję. E, więc tak, można to warstwować. Tego nie testowaliśmy, natomiast tak mówi producent, więc im zaufamy w tym. A dressing ma też to zadanie konserwujące, więc to jest bardzo, bardzo istotna kwestia. On wizualnie nie zmienia wiele, tak jak pewnie sami widzieliście, natomiast te opony odzyskały swego rodzaju taką czerń i efekt jest naprawdę spoko. Chcecie większy połysk, kupcie sobie inny produkt, natomiast jeżeli zależy Wam na tym, żeby opona była dobrze zabezpieczona, jeżeli macie, e, tak jak może nie w tym przypadku, no to jest stary samochód, natomiast te opony nie są dobre. Natomiast wiem, że są ludzie, którzy mają na przykład stare Cadillaki i tam mają opony, które też są stare, no to popsikajcie sobie to tym e, dressingiem, on wtedy też będzie Wam konserwował tą gumę i tę gumę i będzie na pewno sporo, sporo lepiej. Jeżeli chodzi o wnętrze, patrzę sobie teraz tak na ten efekt i jest naprawdę petarda. Mnie się to podoba. W przypadku tego samochodu ten dressing sprawdza się idealnie. Znowu, nie każdemu to będzie pasowało, natomiast jeżeli ktoś szuka przyciemniającego dressingu, no to to jest właśnie dobry wybór. Ja go testuję też, nie chcę mówić długofalowo, bo mam go dopiero ponad tydzień na, na swoim samochodzie innym, prywatnym i tam ten efekt się utrzymuje, jest bardzo dobry. Natomiast długofalowy test to jest, wiecie, kilka tygodni, kilka miesięcy. Na razie nie będziemy go oceniali pod względem trwałości, ponieważ nie ma to sensu. Natomiast tak, jeżeli chodzi o tydzień po aplikacji, to wygląda fresh, wygląda świeżo i wygląda bardzo, bardzo dobrze. To na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się rozgadałem. Musimy zmienić jakąś formę filmów, bo ja uwielbiam rozmawiać. Nie wiem, czy wy mnie lubicie słuchać, natomiast to już, to już zobaczymy po ocenach, ewentualnie komentarzach pod tym filmem. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że wszystkie produkty, z których korzystaliśmy dzisiaj, chyba poza Blend Brothersem, e, kupicie w mister Cleanerze. Linki oczywiście do produktów w opisie. Tych Chemotion jeszcze nie ma, <laughs> co ja gadam. Tych produktów Chemotion jeszcze nie ma, no bo jeszcze premiery nie miały, natomiast pewnie premiera pojawi się niedługo, więc wtedy u, u, albo uzupełnimy opis, albo w komentarzu damy Wam znać. Dziękuję jeszcze raz i do następnego. Hej. Naprawdę zajebiście wygląda ta opona. <laughs> I to tyle.